Take me in your arms, hold me tight, tell me everything's
Star Stable wprowadza nową ujeżdżalnię do gry. Zostaje ona całkowicie odnowiona i niedługo trafi już do nas, czyli do graczy. Ponadto powraca do nas szlak czerwonych sznurków oraz w końcu pojawiają się magiczne konie smoki, a właściwie fryzy smoki. Oraz porozmawiamy sobie troszeczkę o powrocie koni Jorviku. To wszystko, co znajdziecie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam! Cześć, z tej strony BaZukeł. Jeżeli jeszcze mnie nie znacie, no to pora chyba zasubskrybować ten kanał. Witam Was w odcinku, w którym porozmawiamy sobie o najnowszych aktualizacjach z sso. Jeszcze czegoś takiego nie robiłam, ale myślę, że będzie to fajny pomysł na serię, gdzie będę mogła Wam przedstawiać różne takie spoilery, o ile się właśnie o spoilerach dowiem, dotyczących naszej gry. Także jeżeli ktoś nie chce mieć jakichś takich spoilerów z aktualizacji, to niech nie ogląda tego odcinka. Pierwszy temat, myślę, że taki, który Was najbardziej interesuje, to jest renowacja ujeżdżalni, czyli kompletnie nowa ujeżdżalnia w naszej grze. Ja osobiście nie mogę się doczekać, bo zawsze takie zmiany właśnie graficzne i w ogóle dodawanie nowych terenów, to jest co najbardziej mnie pasjonuje w naszej grze. Bardzo nie mogę się tego doczekać, właśnie najbardziej lubię, jak odnawiają stare tereny, bądź też dodają nowe. Już tam kij z zadaniami, ale tereny to jest to. Więc będzie nowa ujeżdżalnia i to jest to, co napisało o niej Star Stable. Hala jeździecka przechodzi teraz modernizację, która niedługo zostanie zakończona. Tak więc wyczekuj jej wielkiego otwarcia. I tutaj macie taki kawałek screena tego, jak będzie wyglądać ta ujeżdżalnia. W sumie pomyślałam, że możemy tam właśnie pojechać i zobaczyć, jak ona wygląda teraz i porównać sobie ze zdjęcia, jak będzie wyglądać po renowacji. Dobra, więc przeteleportowałam się już do ujeżdżalni i powiem wam tak. Mam nadzieję, że sso tego nie spieprzy, bo stara ujeżdżalnia, przyznajcie szczerze, że ma taki swój klimat. Mimo że jest stara, widać, że ta grafika nie jest jakaś taka bardzo dokładna, nawet widać na suficie, no to jednak ona ma taki swój klimacik. Jedna sala i druga sala. A często można było właśnie ćwiczyć ujeżdżenie i wiecie, co mi się wydaje, że z tej hali A sso będzie planowało zrobić taką salę, gdzie będzie testować można różne konie. Na czym to będzie polegać? Ja już troszeczkę o tym mówiłam. W hali B Mamy skoki przez przeszkody, więc są tam różne wyścigi i tak dalej. Ale ta hala A zawsze była jakaś taka, wiecie, no pusta i moim zdaniem akurat jest to plus. Dlaczego? Dlatego, że jak macie klub, no to na przykład możecie ćwiczyć tutaj na ujeżdżalni układ klubowy, natomiast tutaj w B, no przeszkadzałyby wam przeszkody. Ja wam pokażę, jak wygląda B, dla tych, którzy może nie mają Starladera czy czegoś. W B są przeszkody, także mogłyby one troszeczkę tutaj przeszkadzać klubowiczom, no nie? Ja na przykład ze swoim klubem lubię trenować na ujeżdżalni, chociaż wolę na przykład w Jorviku, no ale to już zależy od tam preferencji, prawda? Właśnie po renowacji ujeżdżalni przypuszczam, że tutaj w tej hali A będzie można testować nowe konie. I będzie to polegało na tym, że przy koniu, którego chcecie kupić, będzie taka ikonka, żeby go przetestować. I jak to klikniecie, to przeniesiecie się tutaj i będziecie mogli patrzeć na jego chody. No wiadomo, będziecie mogli tam sobie jeździć nim i tak dalej, tylko nie będziecie mogli wyjechać właśnie poza teren tej ujeżdżalni. Między innymi dlatego tak zależy im szybko na renowacji tej ujeżdżalni, żeby wprowadzić po prostu tą opcję. A moim zdaniem będzie to opcja naprawdę super, chociaż z drugiej strony ja będę troszeczkę niezadowolona. <laughs> Dlatego, że ja zawsze w odcinkach w stajni pokazuję chody tych koni, a teraz nie będę po prostu miała powodu, żeby pokazywać chody tych koni w odcinkach, ale dobra, no jeszcze to przemyślę. Stara ujeżdżalnia wygląda no tak jak sami widzicie, natomiast nowa, no właśnie, boję się troszeczkę o tą nową, bo jak przyjrzycie się, no to zobaczcie, jakby ona totalnie nie pasuje do tego terenu. No okej, wygląda ona fajnie, ale wygląda fajnie do miasta na przykład, a nie wygląda fajnie na jakimś takim totalnym odludziu, na jakichś kamieniach, na jakimś klifie. Nie wiem, jakoś mi coś tutaj nie pasuje. Ja wiem, że to jest tylko zdjęcie poglądowe, bo jeszcze w pełni ta ujeżdżalnia zapewne nie jest skończona, ale no niestety obawiam się co do tej ujeżdżalni nowej, a wy napiszcie w komentarzu, jak wy postrzegacie tą nową ujeżdżalnię, oczywiście na podstawie zdjęcia, no bo na razie nie mamy innych informacji. Więc następnym tematem będzie powracający szlak czerwonych sznurków. To jest wydarzenie, które już było w Star Stable Online i jest raczej graczom bardzo dobrze znane. Będzie oczywiście odbywać się tutaj przy Jodłowym Gaju i gracze będą mieli przez 2 tygodnie wtedy do dyspozycji cały teren, gdzie będą mogli właśnie wkręcić się w ten klimat czerwonych sznurków. Powraca nasze ukochane wydarzenie zwane szlakiem czerwonych sznurków. Na tej trasie może się stać praktycznie wszystko. Jeżeli jeszcze nie braliście udziału w szlaku czerwonych sznurków, to bardzo serdecznie polecam udział w nim wziąć. Następnym tematem bardzo wyczekiwanym przez graczy oraz przeze mnie też, bo też jestem przecież graczem sso, to magiczne konie smoki. Będą to konie, które zostały zrobione na podstawie fryzów, a dokładniej na podstawie grafiki fryzów.
No i oczywiście tam wymodelowane w odpowiedni sposób. Będą to dwa magiczne konie, które, no, tak jak sama nazwa wskazuje, będą smokami. Będą mogły się właśnie zamieniać w tą swoją magiczną formę. Wyglądają one tak. Powiedzcie, czy na nie czekacie. A to, co napisało sso właśnie o tych koniach. Te zrodzone z klejnotów znalezionych w Furii Garnoka konie to silni i wierni towarzysze. Garamawr i Aldrach przybędą na Jorvik wraz ze swoimi koleżankami wiwernami. No więc zapewne będziemy mogli jeszcze kupić zwierzaki do torby, które będą właśnie tymi wywernami. No ja nie mogę się doczekać. Następną aktualizacją, którą wprowadzi sso, będą konie Jorviku. A to, co napisało sso o tej aktualizacji. Guillermo, dobra, Guillermo, ale imię Boże. Gadea wraca do nas z wyścigiem dla koni Jorviku. Zamarznięty wyścig będzie dostępny wyłącznie dla kilku wyjątkowych ras wierzchowców. Więc czego możemy się spodziewać? Na pewno możemy się spodziewać tego, że wrócą właśnie te magiczne konie. Także na pewno jak jesteście kolekcjonerami magicznych koni, to ta aktualizacja będzie dla Was. No i ponadto oprócz powrotu tych magicznych koni będzie dostępny, tak jak już Wam czytałam, specjalny zamarznięty wyścig, jak to nazwało sso, dostępny wyłącznie właśnie dla koni magicznych. Także coś fajnego dla kolekcjonerów koni magicznych. Ja osobiście bardzo się w to wkręcam, bo sama jestem kolekcjonerką koni magicznych. Niestety na tym koncie nie wiem, czy mam jakiegoś magika. Na Zuzannie Younglord miałam wszystkie, jakie do tej pory powstały, więc no. <laughs> No ale dobra, w evencie na pewno wezmę udział, także jakbyście chcieli mnie zobaczyć, no to Toffie Hills, ja na tym evencie na pewno będę. No dobra, więc to wszystko z aktualizacji, a właściwie wszystko z tego, co opublikowało nam sso. Więcej niestety spoilerów na następne aktualizacje nie znamy. Tak prezentowała się plansza, którą dzisiaj omawiałam. No i co? Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, może się czymś zaskoczyliście, albo po prostu Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Koniecznie napiszcie komentarz, jaka aktualizacja podoba Wam się najbardziej z tych, które wymieniłam, oraz zasubskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, aby wiedzieć o najnowszych filmach z mojego kanału. Zapraszam również na Instagrama, jeżeli jesteście ciekawi, jak wyglądam, być może, no nie wiem, być może interesujecie się jazdą konną, to tam właśnie między innymi wstawiam, jak jeżdżę konno. W sumie to tyle. Jeszcze mogę powiedzieć o grupie na Discordzie. Będzie link w opisie. Miłego wieczoru, poranka, popołudnia, czy kiedykolwiek to oglądasz. Pa, pa!